Jest coś, o czym prawie nikt nie mówi w społeczności duchowej. Coś tak rzadkiego, tak głębokiego, że kiedy się wydarza, fundamentalnie zmienia strukturę rzeczywistości dla obu zaangażowanych osób. Mówię o tym, co się dzieje, gdy spotykają się dwie istoty duchowo przebudzone, nie dwie osoby, które czytają te same książki, nie dwie osoby, które uczestniczą w tych samych odosobnieniach medytacyjnych, nie dwie osoby, które po prostu dzielą zainteresowanie duchowością. Mówię o dwóch osobach, które naprawdę rozpuściły swoją identyfikację z umysłem myślącym. Dwóch osobach, które żyją przede wszystkim z obecności, a nie z ego. Dwóch osobach, które dotknęły wieczności w sobie. Co się dzieje, kiedy się spotykają? Eckhart Tolle o tym mówił. Ale to, co ujawnia, nie jest tym, czego większość ludzi się spodziewa. A prawda może całkowicie odmienić sposób, w jaki postrzegasz relacje, więź i samą miłość. Ponieważ oto paradoks, który rozumie bardzo niewielu. Większość poszukujących duchowości spędza lata, mając nadzieję na znalezienie tej jednej osoby, tej bratniej duszy, tego bliźniaczego płomienia, który w końcu ich zrozumie. Wierzą, że kiedy znajdą tę osobę, cała ich samotność zniknie, wszystkie ich zmagania się skończą. W końcu poczują się kompletni. Ale Tolle wskazuje na coś zupełnie innego. Mówi, że relacje nie są po to, żeby uczynić cię szczęśliwym. Musisz to naprawdę usłyszeć. Relacje nie są po to, żeby uczynić cię szczęśliwym. Są po to, żeby uczynić cię świadomym. A to rozróżnienie zmienia wszystko. Ponieważ jeśli podchodzisz do relacji z nieświadomym przekonaniem, że inna osoba cię dopełni, już przygotowałeś scenę na cierpienie. Nałożyłeś niemożliwy ciężar na inną ludzką istotę. Poprosiłeś ją, aby wypełniła pustkę, której żadna osoba nie może wypełnić. Uczyniłeś ją odpowiedzialną za swój wewnętrzny stan. A to jest dokładnie to, co robi ego. Ego zawsze szuka zbawienia. Poprzez zewnętrzne formy, poprzez osiągnięcia, poprzez posiadłości, poprzez relacje. Ego mówi, kiedy znajdę właściwą osobę, wtedy będę w pokoju. Ale ten pokój nigdy nie nadchodzi, ponieważ ego jest samą przeszkodą do pokoju. Więc co się dzieje, kiedy spotykają się dwie osoby, które naprawdę przekroczyły ten wzorzec? Co się dzieje, kiedy żadna z osób nie szuka w drugiej dopełnienia? Co się dzieje, kiedy obie osoby są już całe w sobie? Wtedy zaczyna się coś niezwykłego.
Tolle opisuje, że kiedy spotykają się dwie przebudzone istoty, nie ma dramatu. Pomyśl o tym przez chwilę. Żadnego dramatu, żadnych cykli przyciągania i odpychania, żadnego wzorca idealizacji, po którym następuje rozczarowanie, żadnych przepychanek sprzecznych ego. Po prostu obecność spotyka obecność, bezruch rozpoznaje bezruch, wieczność w jednej osobie kłania się wieczności, w drugiej. To jest to, czym naprawdę jest prawdziwa miłość, nie desperackim trzymaniem się, które większość ludzi nazywa miłością, nie uzależnieniem emocjonalnym, które tworzy takie wzloty i upadki, nie przywiązaniem opartym na potrzebach, które udaje więź. Prawdziwa miłość to rozpoznanie siebie, swojej najgłębszej esencji, w innej istocie. Tolle powiedział to w wywiadzie z Oprah Winfrey i to wskazuje na coś głębokiego. Kiedy jesteś obecny, naprawdę obecny, widzisz przez formę drugiej osoby, do bezforemnego w niej. Widzisz poza ich osobowość, poza ich historię, poza ich uwarunkowania. Widzisz samo bycie, patrzące na ciebie. A w tym rozpoznaniu jest miłość, która nie ma przeciwieństwa. Ta miłość nie przychodzi i nie odchodzi, w zależności od okoliczności. Nie zależy od tego, czy druga osoba zachowuje się w określony sposób, nie waha się wraz z nastrojami czy warunkami. Ona po prostu jest, ponieważ powstaje z wieczności, a nie z umysłu. Ale tutaj większość ludzi się myli. Słyszą o tego rodzaju miłości i myślą, chcę tego. Zamierzam znaleźć kogoś przebudzonego, aby mieć z nim to doświadczenie, a w tej samej myśli już to przegapili, ponieważ szukanie jest problemem. Nie możesz znaleźć przebudzonej miłości, szukając jej. Możesz jedynie stać się przestrzenią, w której przebudzona miłość może powstać. To oznacza, że praca jest zawsze wewnętrzna. To oznacza stanie się tak zakorzenionym w obecności, że nie potrzebujesz już nikogo, aby cię dopełnił. To oznacza rozpuszczenie swojego ciała bolesnego tak całkowicie, że nie jesteś już wywoływany do nieświadomej reaktywności. To oznacza pogodzenie się z byciem samemu, tak głęboko, że nie podchodzisz już do relacji z potrzebą, a wtedy dzieje się coś tajemniczego, kiedy już nie szukasz, stajesz się atrakcyjny w zupełnie inny sposób. Nieatrakcyjny dla ego innych, które żywi się dramatem, intensywnością i rollercoasterem emocji, ale atrakcyjny dla samej obecności. Stajesz się magnesem dla świadomości, A jeśli jest inna istota, która wykonała podobną wewnętrzną pracę, która również zakorzeniła się w obecności, rozpoznacie się nawzajem, nie poprzez zwykłe mechanizmy przyciągania, nie poprzez chemię opartą na ego, która tworzy zauroczenie, ale poprzez coś znacznie głębszego. Rozpoznacie bezruch w sobie nawzajem, poczujecie przestrzeń, która otacza drugą osobę, wyczujecie, że oni również nie zagubili się w śnie formy. To rozpoznanie jest natychmiastowe i nieomylne. Nie ma kwestionowania, żadnych wątpliwości, żadnego zastanawiania się, czy to jest to. Po prostu wiesz, ponieważ bycie rozpoznaje bycie, prawda rozpoznaje prawdę. Ale chcę być bardzo jasny co do czegoś, ponieważ to jest to, gdzie często dochodzi do duchowego omijania. To nie jest to samo, co intensywne uczucie, które ludzie nazywają spotkaniem bliźniaczego płomienia. Badania opublikowane w czasopismach naukowych pokazują, że to, co wiele osób nazywa doświadczeniami bliźniaczego płomienia, często charakteryzuje się intensywną dynamiką energii, która może sprawić, że relacje są niezwykle trudne. Badania wykazały, że relacje bliźniaczych płomieni uzyskują wyższe wyniki w zakresie telepatii, synchroniczności i zjawisk energetycznych, ale także w zakresie wyzwalania, aktywacji ciała i tego, co badacze nazywają trudną dynamiką energii. Psychology Today zwróciło uwagę, że wiele relacji, które wydają się natychmiastowo intensywne, są w rzeczywistości produktem ubocznym więzi traumatycznych i niezdrowych stylów przywiązania, a nie duchowego połączenia. To jest kluczowe, aby to zrozumieć. Intensywność, której pragnie ego, nie jest tym samym, co głębia, którą oferuje obecność. Intensywność oparta na ego tworzy dramat, konflikt, cykle rozstań i powrotów. Głębia oparta na obecności tworzy pokój, ekspansję, ciągły wzrost, bez potrzeby kryzysu. One czują się całkowicie inaczej. Ego będzie się nudzić. Miłością opartą na obecności powiedziałoby, gdzie jest pasja, gdzie jest ogień, gdzie jest podekscytowanie. Ale obecność w tobie rozpozna tę miłość jako dom, Poczujesz, jakbyś wreszcie dotarł do celu po całym życiu wędrówki. Poczujesz ulga. Pozwól teraz, że opiszę, jak to naprawdę wygląda w praktyce, bo teoria jest bezużyteczna bez zastosowania. Kiedy dwie przebudzone istoty są razem, w relacji pojawia się przestrzeń. Eckhart Tolle mówi o tym wprost. Pyta, w odniesieniu do każdej ludzkiej relacji. Czy jest w niej przestrzeń? Przestrzeń to moment, w którym myśli tracą na znaczeniu. Nawet emocje stają się mniej ważne. To, co pozostaje, to czysta obecność. W praktyce oznacza to, że dwie osoby mogą siedzieć razem w całkowitej ciszy i czuć się bardziej połączone niż większość par, które godzinami rozmawiają. Oznacza to, że rozmowy wynikają z obecności, a nie z potrzeby wypełnienia pustki. Oznacza to, że konflikty są rozwiązywane bez przejęcia kontroli przez ciało bolesne, bez używania słów jako broni, bez potrzeby udowadniania swoich racji. Kiedy dochodzi do konfliktu między dwiema przebudzonymi istotami, dzieje się coś niezwykłego. Żadna z osób nie identyfikuje się ze swoim stanowiskiem. Obie osoby mogą obserwować swoje reakcje, nie dając się im kontrolować. Obie osoby widzą pojawiające się ego i decydują się za nim nie podążać. A ponieważ żadna ze stron nie dolewa oliwy do ognia, konflikt naturalnie się rozwiązuje. Nie przez tłumienie, nie przez to, że jedna osoba wygrywa, a druga przegrywa, nie przez kompromis, który nikogo nie satysfakcjonuje, lecz przez samą obecność. Światło świadomości oświetla nieświadome wzorce, które normalnie wywołałyby konflikt i w tym świetle tracą one swoją moc. To właśnie ma na myśli Tolle, kiedy mówi, że relacje są najlepszym poligonem ćwiczeń dla praktykowania obecności. Bo czym innym jest być obecnym, kiedy jesteś sam. Medytujesz w idealnych warunkach. A czym innym jest pozostanie obecnym, kiedy druga osoba uruchamia twoje najgłębsze lęki, twoje najstarsze rany, twoje najbardziej zakorzenione wzorce. To tutaj dokonuje się prawdziwy wzrost. To tutaj obecność jest prawdziwie testowana. A kiedy dwie osoby są temu oddane, kiedy obie uznają, że relacja jest narzędziem do przebudzenia, a nie do zaspokajania ego, zachodzi coś alchemicznego. Każde wyzwanie staje się okazją, każdy wyzwalacz staje się nauczycielem, każdy moment tarcia staje się paliwem dla głębszego przebudzenia. To nie znaczy, że relacja jest zawsze łatwa w konwencjonalnym sensie. Głęboka transformacja nie jest komfortowa, ale jest w tym głęboka słuszność. Poczucie, że wszystko dzieje się dokładnie tak, jak powinno.
A pod każdym wyzwaniem pojawia się niewzruszony fundament obecności. Świadomość, że jesteście w tym razem, że oboje zmierzacie w tym samym kierunku, że oboje służycie czemuś większemu niż wasze indywidualne ego. To właśnie Tolle nazywa oświeconą relacją. Nie relacją, w której obie osoby są w pełni oświecone w ostatecznym sensie, ale relacją, w której obie osoby są zaangażowane w przebudzenie, w której sama relacja staje się praktyką duchową, w której miłość może płynąć z wieczności, a nie z umysłu. W swojej książce Potęga Teraźniejszości Eckhart Tolle poświęca cały rozdział oświeconym relacjom. Wyjaśnia, że większość relacji oscyluje między tym, co nazywa cyklem miłości i nienawiści. Jest początkowa faza intensywnego przyciągania, w której wydaje się, że druga osoba dopełnia twoje życie. Potem nieuchronnie pojawia się rzeczywistość. Osoba ta nie zawsze zachowuje się tak, jak chcesz. Ma wady, uruchamia twoje ciało bolesne, a miłość zamienia się w urazę. Uznanie zamienia się w krytykę. Osoba, którą idealizowałeś, staje się źródłem twojego cierpienia. Ten cykl powtarza się w kółko w nieświadomych relacjach, ale w oświeconej relacji cykl ten zostaje przerwany. Nie dlatego, że wyzwania znikają, ale dlatego, że obie osoby rozpoznają wzorzec takim, jakim jest. Widzą pojawiające się ego. Widzą aktywowane ciało bolesne. I zamiast się z nim identyfikować, obserwują je, wprowadzają obecność do miejsc, w których nieświadomość chce przejąć kontrolę. To jest rewolucyjne. To zmienia wszystko w sposobie funkcjonowania relacji. Teraz chcę odnieść się do czegoś. Co może się w tobie pojawić, gdy to słyszysz? Możesz myśleć, to brzmi pięknie, ale jest tak odległe od mojej rzeczywistości. Możesz patrzeć na swoje obecne relacje i widzieć, jak bardzo ego wciąż działa. Możesz czuć się zniechęcony, jakby ten rodzaj miłości był tylko dla wyjątkowych ludzi, a nie dla zwykłych ludzi, takich jak ty. Pozwól, że odniosę się do tego wprost. Po pierwsze, fakt, że rezonujesz z tym, co opisuję, oznacza coś znaczącego. Oznacza to, że ziarno przebudzenia już w tobie żyje. Oznacza to, że ujrzałeś, choćby na krótko, to, co jest możliwe. I ten przebłysk wystarczy, ponieważ przebudzenie nie polega na dotarciu do jakiegoś ostatecznego celu, w którym nigdy więcej nie doświadczysz ego. Przebudzenie to ciągły proces zauważania, kiedy zasnąłeś, i decydowania się na ponowne przebudzenie. Każda chwila oferuje ten wybór, a w każdej chwili, w której wybierasz obecność zamiast identyfikacji z myślami, wzmacniasz ten mięsień. Sprawiasz, że oświecona miłość staje się bardziej możliwa.
Po drugie, nie musisz szukać innej przebudzonej osoby, aby rozpocząć tę pracę. W rzeczywistości próba znalezienia przebudzonego partnera, zanim wykonasz własną wewnętrzną pracę, jest stawianiem wozu przed koniem. Pytanie nie brzmi, gdzie mogę znaleźć kogoś przebudzonego? Pytanie brzmi, jak mogę stać się bardziej obecny w mojej obecnej sytuacji? Z moim obecnym partnerem? W moich obecnych okolicznościach? Bo oto sekret. Twoja obecność może obudzić obecność w innych. Kiedy przestajesz reagować z ciała bolesnego. Kiedy przestajesz karmić konflikty swoją własną nieświadomością. Kiedy zaczynasz odpowiadać z ciszy, zamiast z reaktywności. Coś się zmienia w dynamice. Druga osoba może nieświadomie nie rozumieć, co się zmieniło, ale na jakimś poziomie to poczuje, zauważy, że zwykłe wzorce nie działają, doświadczy chwil niespodziewanego spokoju i w niektórych przypadkach twoja obecność wywoła ich obecność. Nie zawsze. Niektórzy ludzie są tak bardzo identyfikowani ze swoim ego, że będą się temu opierać, będą eskalować, będą próbowali sprowokować cię z powrotem do nieświadomości. Ale to jest ich podróż. Twoja podróż polega na pozostaniu obecnym, niezależnie od tego, jak reagują inni. Twoja podróż polega na byciu przestrzenią, o której mówi Tolle. Mówi, to najwspanialsze, jeśli możesz być dla drugiej osoby przestrzenią, a nie osobą. Co to znaczy? To znaczy puścić swoją wizję tego, jak druga osoba powinna być. To znaczy nie wymagać od niej zmiany, abyś mógł być w pokoju tam, tam, to znaczy ofiarować jej dar swojej obecności, swojej akceptacji, swojego braku osądu, a z tej przestrzeni staje się możliwa prawdziwa więź. No dobrze. A jak rozpoznać, czy naprawdę spotkałeś inną przebudzoną istotę? To ważne, ponieważ ego jest bardzo sprytne w tworzeniu fałszywych rozpoznań. Ego może przekonać cię, że intensywne przyciąganie to duchowe połączenie, że wspólne przekonania na temat duchowości równają się wspólnej obecności, że ktoś, kto używa właściwego słownictwa, jest kimś, kto ucieleśnia obecność. To pułapki. Oto prawdziwe oznaki, że spotkałeś kogoś, kto jest autentycznie zakorzeniony w obecności. Po pierwsze, wokół tej osoby panuje pewien rodzaj bezruchu. Niewymuszonego bezruchu. Nie bezruchu kogoś, kto tłumi swoje emocje, ale naturalnego, niewymuszonego bezruchu, który pochodzi z pogodzenia się z tym, co jest. Możesz poczuć ten bezruch. Jest niemal namacalny, kiedy jesteś w jego obecności.
Twój własny umysł ma tendencję do wyciszania się. Twój własny układ nerwowy ma tendencję do uspokajania się. To nie jest coś, co ta osoba ci robi. To po prostu efekt spotkania się obecności z obecnością. Po drugie, nie ma w niej potrzeby bycia potrzebnym. Ona cieszy się twoim towarzystwem, ale nie potrzebuje cię, abyś ją dopełniał. Ona cię docenia, ale jej szczęście nie zależy od ciebie. Ona cię kocha. Ale ta miłość nie wiąże się z warunkami, ani żądaniami. To bardzo różni się od miłości opartej na ego, która mówi: kocham cię, dopóki sprawiasz, że czuję się dobrze, dopóki zaspokajasz moje potrzeby, dopóki zachowujesz się taką, jak chcę. Po trzecie, bierze odpowiedzialność za swój własny stan wewnętrzny, kiedy doświadcza trudnych emocji. Nie obwinia ciebie. Kiedy coś ją wywoła, rozpoznaje to jako swój własny spust, a nie twoją winę. Kiedy pojawiają się konflikty, najpierw patrzy do wewnątrz, zanim zacznie wskazywać na zewnątrz. To cecha charakterystyczna kogoś, kto wykonał prawdziwą pracę wewnętrzną. Po czwarte, jest w niej głębia, która wykracza poza osobowość.
Kiedy z nią rozmawiasz, czujesz, że nie komunikujesz się tylko z jej umysłem czy jej historią. Dotykasz czegoś, co jest w niej ponadczasowe. Rozmowy wydają się inne, bardziej prawdziwe, bardziej znaczące. Nawet wspólna cisza wydaje się żywa, po piąte. I to jest chyba najważniejsze. Ona kieruje cię z powrotem do siebie samego.
Nie w sposób nauczycielski, no, nie mówiąc ci, co masz robić, ale samym swoim istnieniem. Przypomina ci o twojej własnej prawdziwej naturze, w jej obecności. Przypominasz sobie, kim jesteś, poza swoimi myślami, poza swoją historią, poza swoim uwarunkowaniem. To ma na myśli Eckhart Tolle, kiedy mówi, że miłość jest rozpoznaniem siebie w drugim. Kiedy spotykasz kogoś naprawdę obecnego, staje się on lustrem, nie lustrem, odbijającym twoje ego, co robi większość związków, ale lustrem, odbijającym twoją esencję, twoją istotę, twoje prawdziwe ja, a w tym odbiciu przypominasz sobie, o czym zapomniałeś. To największy dar, jaki dwie przebudzone istoty mogą sobie dać, niedopełnienie, ponieważ obie są już kompletne. Nieszczęście, ponieważ szczęście oparte na warunkach zewnętrznych jest zawsze niestabilne, ale przypomnienie, ciągłe przypominanie o prawdzie, która leży pod wszystkimi pozorami, nieustanne zaproszenie z powrotem do obecności, żywa demonstracja, że możliwy jest inny sposób bycia. To się dzieje, Kiedy spotykają się dwie przebudzone dusze, nie fajerwerki i dramat, nie intensywność i pasja w sensie ego, ale głębia, pokój, rozpoznanie, dom. Ego będzie ci wmawiać, że to nie wystarcza, że potrzebujesz wzlotów i upadków, dramatu i pojednania, bólu i przyjemności, które większość nazywa miłością. Ale obecność w tobie wie lepiej. Wie, że to, co opisuje, jest jedyną miłością, która nie prowadzi do cierpienia, jedynym połączeniem, które się pogłębia, zamiast zanikać, jedyną relacją, która służy przebudzeniu, zamiast wzmacniać sen. A teraz chcę podzielić się czymś praktycznym, jeśli jesteś obecnie w związku i chcesz zmierzać w kierunku tego, co opisywałem. Oto, od czego zacząć. Zacznij od siebie. Za każdym razem to, gdy zauważysz sobie, że chcesz, aby twój partner był inny. Zatrzymaj się, uznaj, że chęć, aby był inny, jest ego, szukającym zbawienia poprzez formę. Wróć do obecności. Zaakceptuj go takim, jakim jest w tej chwili. To nie znaczy, że nie możesz mieć granic. To nie znaczy, że akceptujesz obraźliwe zachowanie, ale to znaczy, że przestajesz nieustannie odrzucać to, co jest, za każdym razem, gdy czujesz się wywołany przez swojego partnera. Zatrzymaj się. Zauważ to uczucie w swoim ciele. Skurcz, gorąco, znajomy wzorzec się pojawia. I zamiast wyrażać to jako winę czy krytykę, pozostań z tym, poczuj to w pełni, ale nie działając z tego poziomu. Pozwól obecności to oświetlić. W ten sposób ciało bolesne się rozpuszcza, nie poprzez tłumienie go, nie poprzez wyrażanie go nieświadomie, ale poprzez wniesienie światła świadomości do niego. I za każdym razem, gdy czujesz się odłączony od swojego partnera, Mojtan, zatrzymaj się. Zamiast szukać połączenia poprzez rozmowę, aktywność czy fizyczną bliskość, spróbuj tego. Po prostu stań się obecny w jego obecności. Poczuj jego istotę, nie jego osobowość, jego istotę. Poczuj żywotność, która go ożywia, i pozwól, aby twoja własna obecność spotkała się z tą żywotnością. To tutaj żyje prawdziwe połączenie. Nie w tym, co robicie razem, nie w tym, co sobie mówicie. Nawet nie w tym, jak dobrze się rozumiecie, ale w spotkaniu obecności z obecnością. Istota rozpoznaje istotę, wieczne w tobie, uznaje wieczne w nim. To jest miłość, na którą wskazuje Tolle. To się dzieje, kiedy spotykają się dwie przebudzone dusze, a piękne w tym jest to, że ta miłość jest dostępna teraz, nie w jakiejś przyszłej chwili, kiedy w końcu znajdziesz właściwą osobę. Nie wtedy, gdy twój obecny partner w końcu się zmieni. Nie wtedy, gdy staniesz się bardziej duchowy, czy bardziej rozwinięty. Teraz, ponieważ obecność jest zawsze tutaj, a tam, gdzie jest obecność, tam jest możliwość tej miłości. Nawet jeśli jesteś sam, możesz ją poczuć, ponieważ ostatecznie ta miłość nie jest między dwojgiem ludzi. To jest miłość, która leży u podstaw wszelkiego istnienia. Miłość, która jest twoją samą naturą. Miłość, którą jesteś. Kiedy spotykają się dwie przebudzone dusze, po prostu stają się lustrami dla tej miłości. Odbijają ją sobie nawzajem. Przypominają sobie nawzajem o tym, czym już są. A w tym wzajemnym przypominaniu rodzi się coś świętego. Coś, czego świat desperacko potrzebuje. Coś, co przyczynia się do przebudzenia samego człowieczeństwa. Dlatego oświecone relacje mają znaczenie, nie tylko dla dwojga osób, które w nich uczestniczą, ale dla zbiorowej świadomości naszego gatunku. Każda relacja, która przechodzi od ego do obecności, od potrzeby do pełni, od dramatu do pokoju, przyczynia się do zmiany, która zachodzi na tej planecie. Nie tylko poprawiasz swoje życie miłosne, uczestniczysz w ewolucji ludzkiej świadomości. I to jest najważniejsza praca, jaką każdy z nas może wykonać. Teraz chciałbym usłyszeć od was. Czy kiedykolwiek doświadczyliście tego, o czym opowiadam? Momentu prawdziwej obecności z drugą osobą, w którym ego odpuściło i pojawiło się coś głębszego? A może jesteście teraz w relacji, w której czujecie ten potencjał? Nawet jeśli jeszcze się w pełni nie urzeczywistnił, podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach poniżej. Nie po to, by szukać potwierdzenia, ani rady, ale by przyczynić się do kolektywnego zrozumienia. Ponieważ każda udostępniona historia przypomina innym o tym, co jest możliwe. A w tym czasie kolektywnego przebudzenia potrzebujemy wszystkich przypomnień, jakie możemy otrzymać. Dziękuję, że tu jesteście. Dziękuję za waszą gotowość do eksplorowania tych głębin.
I dziękuję za bycie częścią tej zmiany. Miłość, której szukacie, jest miłością, którą jesteście. Obyście o tym pamiętali i obyście spotkali innych, którzy pomogą wam pamiętać, ponieważ spotkanie dwóch przebudzonych dusz to nie tylko osobiste błogosławieństwo, to wkład w kolektywne przebudzenie. Każda taka relacja staje się drogowskazem, pokazującym, co jest możliwe. Dowodem na to, że miłość bez cierpienia istnieje. Dowodem na to, że świadomość może spotkać się ze świadomością w ludzkiej formie. A w tym czasie wielkiej transformacji na naszej planecie. Potrzebujemy więcej takich drogowskazów. Potrzebujemy więcej przykładów, jak wygląda oświecona relacja. Nie perfekcja, nie nieustanna błogość, ale obecność. A głębokość, wzrost, prawda, miłość, która transformuje obie osoby i promieniuje na zewnątrz, dotykając każdego, kogo spotkają. To jest miłość, która uzdrowi nasz świat. To się dzieje, kiedy spotykają się dwie przebudzone dusze. I dlatego wasze własne przebudzenie ma takie znaczenie. Nie tylko dla was, ale dla nas wszystkich. Dla samej świadomości, dążącej do pełniejszego poznania siebie poprzez te cenne ludzkie połączenia. Dla miłości, która czeka od zarania dziejów, by wyrazić się poprzez was. Dla wszystkiego, czym naprawdę jesteście, poza historią, którą wam opowiedziano o was samych, i dla miłości, która czeka na was, kiedy w końcu przebudzicie się do tego, kim naprawdę jesteście.